Madonna i Sean Penn. To była no, dość potężna para, totalnie się różniąca, bardzo zakochana.
Mhm.
Robili różne wspaniałe i dziwne rzeczy w niektórych stanach prawdopodobnie zakazane.
Mhm.
Niemniej wszystko się skończyło po kilku razach, kiedy no, Sean Penn, słynący z wybuchowego tem- temperamentu, po prostu jej najebał. Nawet trafiła do szpitala.
Naprawdę?
Tak. I ich miłość może się nie skończyła, została po prostu brutalnie wystawiona na weryfikację. Tam dochodziło do takich rzeczy. Z tegoż związku i z tej miłości narodziła się też druga. Otóż na weselu Madonny i Seana Penna poznali się, uwaga,
Sean Penn.
dwudziestotrzyletni Tom Cruise i trzydziestoośmioletnia Cher.
To był związek?
No właśnie tak, Prze przez około rok, tak.
Oni byli razem?
I słuchaj, wiesz, jak sobie to wyobrazisz,
Ty o tym wiedziała?
Coś mi się obiło o uszy, w sensie przypomniał mi.
i tak, poznali się na weselu, a potem spotkali się na jakiejś imprezie w Białym Domu.